Słuchaj, pół roku minęło od premiery tego ciągnika za nami i w końcu mogę zaprezentować go w swoim programie.
Tak jest, Piotrze. Czasem tak bywa, że na dobre rzeczy trzeba poczekać, ale myślę, że warto.
Seria siedem siedemset, czyli poprzednik tego stojącego za nami, a ten, no to dosłowna ewolucja. Tyle się zmieniło, on zupełnie inaczej wygląda.
Nie tyle ewolucja, co rewolucja, bo widzisz, nawet nazewnictwo zostało zmienione, aby pokazać to, jak, jak wiele w tym ciągniku uległo modernizacji, jak wiele poprawiono względem poprzednika.
Musimy się mu dokładnie przyjrzeć. Ja muszę się dokładnie przyjrzeć, bo ty dużo o nim wiesz.
Także zapraszam do prezentacji.
Zaczynamy. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś współprowadził ze mną będzie odcinek Artur, który o tym sprzęcie za nami wie naprawdę wszystko.
Dzień dobry, nazywam się Artur Kabza i jestem specjalistą do spraw produktów w marce Massey Ferguson.
Bohaterem dzisiejszego odcinka jest nowa seria Masseya Fergusona osiem S. W gamie tej serii są cztery modele, zaczynając od osiem S kropka dwieście pięć, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście czterdzieści pięć i stojący za nami osiem S kropka dwieście sześćdziesiąt pięć. Tak jak mówi symbol, zaczynając od dwieście pięć, jest to maksymalna moc danego egzemplarza. Co jeszcze możemy powiedzieć na wstępie o tym ciągniku?
W nazwie ukryta jest moc maksymalna, co daje tutaj klientowi bardzo jasną informację, jakiej mocy traktor akurat widzi. Jest to moc bez systemu boost, zatem moc zawsze dostępna. Warto jednak wspomnieć, że w warunkach ciężkiej pracy, na przykład wykorzystaniem wałka W O M i hydrauliki, bądź powyżej sześciu kilometrów na godzinę, ciągnik potrafi dołożyć do dwudziestu koni mocy maksymalnej.
Silnik AGCO Power siedem przecinek cztery litra, sześciocylindrowy z turbodoładowaniem.
Myślę, że to jest warte podkreślenia, to to, że w całej gamie modelowej dostępny silnik o pojemności skokowej siedem i cztery dziesiąte litra. Jest to spora zmiana względem serii poprzedniej, gdzie model najmniejszy miał silnik o pojemności skokowej sześć i sześć dziesiątych litra. Jak wiemy, pojemność ma znaczenie. Klienci często o to pytają i ten argument chwalą. Dlatego też tutaj producent zdecydował się, aby w całej serii zastosować jeden silnik. Wartym podkreślenia też jest, że nowy silnik to też nowe możliwości, dlatego też zwiększono jego moc względem poprzednika o pięć lub dziesięć koni w zależności od modelu oraz zwiększono moment obrotowy aż o dwanaście procent względem poprzednika.
No tak, słyszałem, że moment obrotowy utrzymuje się w równym zakresie od tysiąca do tysiąca pięciuset obrotów, prawda?
Tak jest, a cała charakterystyka silnika zyskała troszeczkę na wolnobieżności, bowiem teraz maksymalne obroty, jakie generuje ten silnik, to dwa tysiące pięćdziesiąt obrotów na minutę, a maksymalna moc dostępna jest już przy obrotach tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Jest to o sto obrotów mniej względem poprzednika. A jak doskonale wiemy z praktyki, im niższe obroty, im moment obrotowy jest wcześniej dostępny i moc, tym niższe spalanie i wiadomo, większa wydajność, efektywność.
Ciągnik w stylu tak zwanym neo-retro, czyli nawiązujący gdzieś tam historycznie do tej serii sto, serii dwa tysiące, serii trzy tysiące, która w sumie tak naprawdę do tej pory pracuje na polskich polach. Ja prezentując maszyny na swoim kanale często się już z takimi spotykałem, no i te maszyny ciągle, ciągle służą naszym rolnikom. Arturze, co jeszcze możemy powiedzieć takiego o historii tych ciągników?
Tak jak wspomniałeś, nowa seria osiem S czerpie pełnymi garściami z takich kultowych serii jak seria sto, skąd zaczerpnięto właśnie tutaj ten charakterystyczny srebrny pasek, który nawiązuje do chomonta, który kiedyś był zakładany na, na konie. Z kolei seria dwa tysiące i trzy tysiące to charakterystyczna linia błotników oraz kształt i kolor kabiny. Także tutaj jest to nawiązanie właśnie do historii. Jeśli chodzi z kolei o tą część Neo, no jest to właśnie nowoczesna stylistyka, która myślę w głównej mierze przekłada się właśnie na ten tutaj charakterystyczny, yy, charakterystyczną przestrzeń między silnikiem a kabiną, tak zwany Protect U, która gwarantuje niezwykle wysoki poziom komfortu w kabinie. Właśnie przez to, że silnik, czyli ten element, który generuje najwięcej hałasu, wibracji, został odseparowany od kabiny.
Tak jest, no wygłuszenie kabiny na ten moment najlepsze na rynku, także komfort operatora został drastycznie podniesiony. No i cóż, jeśli jesteśmy przy silniku, to może przejdźmy dalej przez przekładnię. Jakie tutaj mamy przekładnie?
Tak jest, seria osiem S wprowadza nas w świat zupełnie nowych przekładni, mianowicie debiutuje tutaj przekładnia z grupy Dyna siedem. Jest to kontynuacja i rozwinięcie znakomitej przekładni Dyna sześć. Następna nowa przekładnia to Dyna e-Power, która łączy w sobie zalety przekładni bezstopniowej z pełną sprawnością przekładni mechanicznej oraz pod koniec tego roku będzie długo oczekiwana premiera przekładni bezstopniowej z grupy Dyna V T, czyli tutaj przekładni koncernu AGCO produkowanych w niemieckiej fabryce w Bad Oberdorf.
Skoro z tej perspektywy widzimy ciągnik, możemy śmiało powiedzieć o jego gabarytach, ponieważ rozstaw osi względem poprzednika, czyli serii siedem siedemset, urósł o całe pięć centymetrów, poprzednik trzy metry, ten stojący za nami trzy metry pięć centymetrów. Jeśli chodzi o wagę, wiem, że go ważyliście.
Tak, ważyliśmy go względem odpowiedniego modelu z poprzedniej serii. Ciągnik przytył o siedemset kilogramów. Dlatego też ten model, tak jak tutaj stoi, z pustymi zbiornikami paliwa, waży dziewięć tysięcy sto kilogramów.
Zbiorniki czterysta sześćdziesiąt paliwo i czterdzieści trzy AdBlue.
Dokładnie.
I podnosimy maskę. Odsłaniają się chłodnice. Pierwsza chłodnica przedniego W O M u, następnie chłodnica paliwa. E, mamy skraplacz układu klimatyzacji, główną chłodnicę cieczy silnika, od góry e, intercooler podzielony na dwie części, no i chłodnica oleju. Ale jakiego oleju dokładnie jest to chłodnica, Artur?
Warto wspomnieć, że seria osiem S posiada rozdzielne układy hydrauliczne i przekładniowe, dlatego też tutaj mamy chłodnicę oleju hydraulicznego, a temperatura z przekładni przekazywana jest na układ hydrauliczny za pomocą specjalnego wymiennika umieszczonego pod kabiną.
Widzę, że dostęp do chłodnic jest tutaj spory. Biorąc pod uwagę to, że możemy jeszcze odsłonić te klapki przykręcone tutaj jakby na motylki, no to wtedy mamy już pewnie dużo, dużo większy dostęp. No i cóż, wentylator napędzany sprzęgłem wiskotycznym, więc jeśli nie ma takiej potrzeby, silnik nie jest niepotrzebnie obciążany. Jeśli za mocno nam tutaj temperatura zacznie rosnąć, zapina się jeden do jednego i chłodzi, chłodzi ten cały olbrzymi silnik.
Warto dodać, że tutaj widzimy model największy w serii, czyli dwieście sześćdziesiąt pięć koni mocy maksymalnej, a co ciekawe, model najmniejszy, czyli dwieście pięć koni mocy maksymalnej, również posiada identycznie rozbudowany układ chłodnic, co pokazuje tutaj, jak wydajne komponenty montowane są w całej gamie ciągników serii osiem S.
Przechodzimy teraz z lewej strony silnika. Jeśli chodzi o tę stronę silnika, to na pewno nietypowo został zamontowany filtr powietrza, a raczej jego obudowa. Dlaczego tak jest, Arturze?
Rozwiązanie to ma na celu wydłużyć żywotność filtra powietrza, no i dzięki temu skrócić czas czynności obsługi codziennej, prawda, na, polegający na kontrolowaniu jego drożności. I dzięki temu zyskujemy większą wydajność i efektywność w codziennej pracy.
Czyli on czerpie sobie z tego kierunku powietrze.
Tak jest, spod szyby.
Ta klapka, widzę takie grubsze zanieczystości, rozumiem.
Tak, otwór inspekcyjny, wiadomo, zawsze jakieś liście, większe, grubsze zanieczyszczenia mogą się tam dostać, można sprawdzić i to w łatwy sposób przeczyścić.
No dobrze, zatem poza tym z takich obsługowych elementów mamy trzy filtry paliwowe, filtr oleju silnika, alternator, myślę też ciekawy element w tym przypadku akurat, ponieważ jest on obsługiwany przez szynę C A N komputera, czyli jest zupełnie sterowalny, może zostać wyłączony, na przykład przy rozruchu silnika. No niepotrzebnie nie obciąża, nie obciąża y, układu elektrycznego, pozwala y, ten rozruch ułatwić. Także jest zupełnie sterowalny, kompresor układu klimatyzacji. I jeszcze jeden element mnie tutaj nurtuje, mianowicie element w układzie dolotowym silnika. Co to jest?
Tak, jest to przepustnica dolotowa, która ma na celu regulować ilość powietrza, która dociera do komór spalania. Dzięki temu ciągnik szybciej osiąga temperaturę roboczą. No i wiadomo, im szybciej ciągnik osiągnie temperaturę roboczą, tym szybciej jest w optymalnych warunkach pracy, czyli jest bardziej ekonomiczny i bardziej ekologiczny.
No dobrze, musimy zajrzeć jeszcze od drugiej strony silnika, by wszystko obejrzeć. Myślę, że warto wspomnieć o dwóch głównych elementach. Jest to sprężarka układu pneumatycznego oraz turbosprężarka ze stałą geometrią łopatek, zaworem upustowym. Co jeszcze możemy o tym silniku, Arturze, powiedzieć?
Myślę, że warto również dodać, że wszystkie silniki AGCO Power posiadają mokre tuleje cylindrowe, co jest unikatową cechą obecnie na rynku maszyn rolniczych, oraz wszystkie ciągniki Massey Ferguson spełniające normę emisji Stage pięć posiadają już hydrauliczną regulację luzu zaworowego, co zmniejsza znacznie koszty posiadania ciągnika.
Przechodzimy dalej.
Co możemy jeszcze powiedzieć o układzie hydraulicznym?
Jeśli chodzi o układ hydrauliczny, należałoby jeszcze wymienić, jakie mamy dostępne opcje układów hydraulicznych. Przede wszystkim w standardzie mamy dostępną pompę o wydatku sto pięćdziesiąt litrów na minutę. Druga opcja to pompa o wydatku dwieście pięć litrów na minutę oraz trzecia dla klientów, którzy wymagają największego wydatku przepływu, jest to dwieście pięć litrów eko, to znaczy, że przy obrotach tysiąc sześćset pięćdziesiąt już mamy te dwieście pięć litrów zagwarantowane. Jednak gdy zwiększymy obroty silnika aż do dwóch tysięcy pięćdziesięciu obrotów, wówczas realny wydatek układu hydraulicznego wynosi w okolicach dwustu osiemdziesięciu litrów na minutę.
Czyli na wyjściu Power Beyond możemy osiągnąć takie wartości jak dwieście osiemdziesiąt litrów na minutę, tak?
Tak jest.
Dobrze, nie wspomniałem jeszcze o y, ciekawej funkcji, która została wdrożona w tej serii. Mianowicie starsze generacje miały owszem y, tę dźwigienkę, która wypinała węże, ale sterowała ona y, jednocześnie obydwoma gniazdami. Teraz jest tak, że pociągając ją w jedną stronę wypinamy jedno gniazdo, powiedzmy plusowe, w drugą minusowe. Także możemy to robić osobno. Zaczepy. No tutaj mamy e, dowolną gamę, możemy przebierać tak naprawdę w różnych zaczepach. Widzimy standardowo transportowy i zaczep kulowy K osiemdziesiąt. No ale tutaj e, myślę, że producent e, zaczepów i generalnie Massey Ferguson współpracujący jest w stanie się dopasować do potrzeb klienta.
Tak, tutaj jesteśmy w stanie zaoferować wszelkie możliwe typy zaczepów, jakie Państwo wykorzystują w swoim gospodarstwie. Myślę również warto wspomnieć o wałku W O M, który tutaj w tym modelu ma cztery prędkości obrotowe, zatem wszystkie dostępne na rynku. Wartym podkreślenia jest, że straty na wałku W O M wynoszą tylko trzynaście procent mocy względem tego, co silnik generuje. Także tutaj widzimy bardzo małe straty na przesyle, co nam tutaj gwarantuje bardzo dużą wydajność, jeśli chodzi o maszyny, które są zasilane z wałka W O M.
Co więcej, aktywna amortyzacja kabiny, mechaniczna, ale pomimo tego mamy możliwość wysterowania komfortu. Mamy trzy tryby, w których ta kabina może pracować, może amortyzować, także dogodnie do potrzeb operatora można to sobie ustawić z poziomu komputera pokładowego. Jeszcze jedna ciekawostka i to myślę dość pomocna, kamera cofania, która jest zintegrowana już z ciągnikiem w wersji Exclusive, jest to standard, także z poziomu komputera pokładowego możemy sobie spoglądać i kontrolować maszynę za nami.
Mogę tu jeszcze dodać swoim widzom małą taką uwagę praktyczną, bowiem widzimy w tym ciągniku automatyczne stabilizatory. Myślę, że dla klientów, którzy wykorzystują bardzo ciężkie maszyny, warto o tego typu dodatek się pokusić, bowiem z rozmów z klientami wiem, że stosowanie tego typu podzespołu zwiększa żywotność nam tylnego układu, y, podnoszenia na-, narzędzi aż o praktycznie dwieście procent. Dlatego też, że mamy tutaj mniejsze oscylacje podczas prac transportowych, żywotność tego układu znacznie się zwiększa i przez to dłużej możemy się cieszyć niezawodną maszyną.
Także automatyczne odciągi jak najbardziej polecamy.
Przedni trzypunktowy układ zawieszenia jest w stanie podnieść cztery tysiące osiemset kilogramów. Mamy tutaj sterowanie oczywiście podnoszeniem, opuszczaniem, jak również sterowanie wyjściami hydraulicznymi, których tutaj w tym przypadku może być dwie pary. Mamy złącze elektryczne siedmiopinowe i pod tą klapką też możliwość jakiegoś złącza. Jakie tutaj złącze możemy zamontować?
Tutaj możemy zamontować gniazdo izobus do maszyn tutaj czołowych.
Jeśli chodzi o hydraulikę, dwie pary plus.
Plus opcjonalnie możemy zamontować jeszcze wolny powrót. Warto również dodać, że wałek W O M jest tutaj wyposażeniem opcjonalnym. Charakteryzuje się tym, że ma tysiąc obrotów, no i maksymalnie może przekazać do, do stu pięćdziesięciu koni mocy maksymalnej.
Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że siłowniki, które tutaj zostały zastosowane, działają dwustronnie, także możemy również ten tuz dociążać. Myślę, że warto jeszcze, Artur, wspomnieć o amortyzacji przedniej osi. Wiem, że jest to Quadlink drugiej generacji, o największym skoku aktualnie na rynku, bo sto czterdzieści trzy milimetry.
Tak, cechą charakterystyczną tej osi jest fakt, że nie posiada punktów smarnych, dlatego też zwiększa się tutaj czas efektywnej pracy w polu. No i mamy przez to większą, wyższą wydajność. Również warto podkreślić, że bez względu na to, czy to jest model dwustupięciokonny czy dwustusześćdziesięciopięciokonny, oś przednia zastosowana w, tych, w całej serii ciągników jest taka sama.
No i co? Już widzę pierwszą różnicę. Dla mnie sporą, ponieważ wszelkie wcześniejsze generacje miały tą dźwignię, którą się tą kierownicę regulowało, a tutaj już weszła dźwignia nożna i sobie mogę nogą nacisnąć, nawet powrócić kierownicę swobodnie. Fajnie, fajnie, że to się pojawiło, bo tego moim zdaniem brakowało.
No i drugie, co się rzuca w oczy, gdzie są zegary, prawda?
No, zegary zniknęły, to jest <laughs> prawda. Tendencja, tendencja właśnie znikania zegarów. E, no ale jakiś schowek się za to pojawił, tak?
Tak, jest schowek na telefon, tego również brakowało. Tu również poprzedni użytkownicy poprzedniej generacji zgłaszali. No jest taki fajny gadżet, gniazdo zapalniczki. Można tutaj jednak ten zasilacz podłączyć i telefon cały czas sobie ładować.
No dobrze, no przy kierownicy Power Control, tak? W takim nowszym wydaniu designowym.
Tak jest, ponad dwadzieścia lat tej, tej dźwigni na rynku. Myślę, że już udowodniła to, że naprawdę jest jedną z lepszych dźwigni rewersu, bo jak wiesz, nie tylko zmiana kierunku jazdy przód-tył, możliwość też obsługi przekładni, zmiana półbiegów i zakresów, no i wysprzęglanie oraz teraz dodatkowo jeszcze pozycja postojowa.
I widzę, że przeniesiona dźwignia kierunkowskazów
Tak, na lewą rękę.
na lewą rękę, czyli tak przyjaźnie operatorowi. V-Display to jest coś, coś naprawdę nowego i coś, co mnie bardzo interesuje. Chciałbym poznać szczegóły. Myślę, tutaj od góry odpowiem, bo jestem w stanie, a dół zostawię tobie.
Oczywiście.
To tak, mamy na pewno obrotową e, ilość obrotów silnika, e, prędkość jazdy, no i parametry układu pneumatycznego, e, rozgrzania silnika, czy też poziomu AdBlue i paliwa. Ale na dole, no to już tematy przekładni na pewno i tutaj to wygląda bardziej skomplikowanie.
Tak, myślę, że pierwsze to się może rzucić tutaj w oczy, to zupełnie nowa logika obsługi. Myślę, że dużo bardziej przejrzysta i, i wygodna. Przede wszystkim widzimy, że tutaj pierwsze, co nam się rzuca, to mm, pamięć obrotów silnika. Pamięć obrotów silnika A, którą można ustawić za pomocą y, terminala, terminala y, Datatronic pięć, monitora V-Display, jeśli ciągnik nie jest wyposażony w konsolę Datatronic pięć, oraz taki tradycyjny sposób, czyli zapamiętujemy sobie jakieś obroty, przytrzymujemy przycisk przez trzy sekundy, ciągnik nam piknie i dana wartość jest zapamiętana. Teraz aktywowałeś właśnie ogranicznik górnych obrotów, czyli dla tych klientów, którzy lubią jeździć z gazem w podłodze, ale mimo wszystko nie chcą osiągać maksymalnych obrotów silnika, tylko jakieś tam y, ograniczone. Kolejna rzecz to tutaj widzimy tempomaty. Y, fajna rzecz to jest ogranicznik maksymalnej prędkości. Jest tutaj, tutaj ten wskaźnik z lupką. Y, wówczas blokujemy ciągnik na, dokładnie, blokujemy ciągnik na jakąś maksymalną prędkość, w tym przypadku na przykład o pięćdziesiąt na godzinę i ciągnik więcej nam nie pojedzie. Następnie dwa tempomaty C jeden, C dwa. Bo na przykład w pracach polowych często możemy te, te dwa tempomaty wykorzystywać. Oraz charakterystyczne zielone paski, które odpowiadają nam poszczególnym zakresom przekładni. Tak jak mówiliśmy, przekładnia ma cztery zakresy, siedem półbiegów, czyli dwadzieścia osiem biegów do jazdy w przód i w tył. Myślę, że warto też wspomnieć na to, że mamy dostępne dwa tryby jak gdyby jazdy. Tryb pierwszy i tryb drugi. Różnią się one tym, że tutaj możemy swobodnie na jednym profilu użytkownika wykorzystać tutaj dwa tryby, na przykład na dojazd do pola i na pracę w polu, gdzie swobodnie możemy spersonalizować ustawienia przekładni, tempomatów, aby jeszcze wygodniej, jeszcze szybciej mógł ciągnik przestroić do konkretnej pracy.
Widzę, że teraz przekładnia w trybie automatycznym, ponieważ no zawsze gdzieś tam na wyświetlaczu Masseya Fergusona widniały wyłącznie e, numeracja biegów po prostu.
Tak.
Litera i cyfra odpowiedniego półbiegu, a, tu raz, a teraz w trybie automatycznym pojawia się prędkość, aktualnie sześć i pół kilometra na godzinę, czyli ta, z której się rusza.
Dokładnie. Myślę, że to jest kolejne bardzo duże udogodnienie w nowej przekładni Dyna siedem, bowiem mimo tego, że jest przekładnią mechaniczną, prędkość startową już wybieramy w kilometrach na godzinę, a nie w biegach. Także użytkownik nie musi się zastanawiać, jakie przełożenie potrzebuje, jakie obroty silnika i w tym konsekwencji tego uzyskuje jakąś prędkość, tylko może sobie swobodnie wybrać daną prędkość.
startową i nie zastanawiać się, jakie to jest przełożenie. Myślę, że też kolejną fajną rzeczą jest to, że popychając dźwignię w maksymalną pozycję, aktywujemy prędkość maksymalną, a pociągając dźwignię maksymalnie do siebie, aktywujemy prędkość tą startową, w tym przypadku sześć przecinek dwa. Czyli w sumie możemy mieć aż cztery tempomaty na danym trybie jazdy.
Mhm, czyli jest tego naprawdę sporo. A ja chciałbym przełączyć w tryb manualny.
Aby przełączyć tryb manualny, musisz tutaj wyłączyć tryb auto, wówczas tryb auto zgaśnie. Znikną też tempomaty, no bo wiadomo, już nie ustalamy prędkości jazdy, tylko operator sam decyduje, jakie chce mieć przełożenia i jaką prędkość obrotową silnika. I terminator troszeczkę się upraszcza. Mamy już klasyczny bieg startowy, w tym przypadku trzy A. No i tylko prędkość maksymalną, którą ciągnik może osiągnąć.
No dobrze, no to zostały nam jeszcze przyciski funkcyjne, które są tutaj już przypisane i mogą być, rozumiem, programowalne.
Oczywiście każda funkcja elektroniczna ciągnika może być przypisana pod trzy dowolne przyciski funkcyjne. Przyciski znajdują się tutaj. Jest to F jeden, F dwa oraz F trzy. I tak jak widzimy w tym przypadku jest to akurat telefon, pamięć obrotu silnika A i aktywacja wałka W O M.
Hmm. Na samym dole również mamy podgląd bieżących tutaj danych i możemy sobie przełączać, by na bieżąco kontrolować to, co się z maszyną dzieje. Także od spalania poprzez e, prędkość nawet i inne szczegółowe parametry pracy ciągnika.
Tak. Szybki dostęp do liczników wydajności yy, zawsze jest tutaj dostępny na tym dużym wyświetlaczu.
No dobrze, no to co mamy jeszcze na tym podłokietniku? Przejdźmy teraz tutaj. Na pewno multipad, który przeszedł transformację, bo wygląda zupełnie inaczej niż poprzednik. Co się na nim pojawiło takiego nowego?
Myślę, że to mikro joystick, czy taki joystick w joysticku, który służy do obsługi wyjść hydraulicznych. Oczywiście możemy tutaj skonfigurować ciągnik tak, że dowolne wyjście hydrauliczne, czy czołowe, czy przedni tuz, czy jedno z wyjść tylnych, zawsze może być tutaj przypisane. W związku z tym możemy bardzo komfortowo tutaj pracować i przekładnią, i sekcją hydrauliki, dwoma sekcjami hydrauliki, bez odrywania ręki od joysticka.
No fajnie, tych przycisków tutaj pod ręką jest, jest sporo. No, zmiana kierunku jazdy, czy, czy po prostu wybieranie tutaj funkcyjnego przycisku nie sprawia problemu. Wszystko z poziomu praktycznie kciuka obsługujemy, więc to na pewno na plus. Yy, Tutaj co? Sterowanie głębokością, czyli ustalanie wysokości tej naszej pracy. Pojawił się sektor obsługi multimediów wraz z odbiorem na przykład telefonu. Podgłaszamy, przełączamy sobie kolejną ścieżkę. Obsługa standardowo automatyki, czy też ręcznego załączania blokady mechanizmu różnicowego, czy też załączania automatycznego napędu i a napędu na stałe.
Tak, jak tutaj wspominasz o napędzie, myślę, że warto dodać, że Massey Ferguson charakteryzuje się tym, że już od, od najmniejszych modeli, nawet o serii cztery siedemset, posiada charakterystyczny dla naszej marki system Hydralock, co skutkuje tym, że blokując mechanizm różnicowy, blokujemy nie tylko mechanizm różnicowy tylnej osi, ale też przedniej. Dlatego mamy cztery koła o tej samej prędkości obrotowej w trudnych warunkach. To pozwala nam tu na przykład pracować w poprzek na przykład zbocza orać w ten sposób, że zawsze cztery koła będą generowały tę samą prędkość obrotową i ten sam uciąg.
Hmm. Jeśli chodzi o ten joystick, to jest on wyposażeniem standardowym?
Ten joystick wiąże się z tym, że jeżeli mamy wyposażony ciągnik przedni, przedni tuz dedykowanym niezależnym blokiem zaworowym, jest to wtedy wyposażenie standardowe.
Mhm, mhm. No i tutaj sterujemy oczywiście resztą elektrohydraulicznych wyjść. Włączamy przedni wałek, tylny wałek i obsługa również tutaj temperatury, świateł, koguta ostrzegawczego. No myślę, pobieżnie, pobieżnie tutaj widać.
Myślę, że też, Piotrze, warto zwrócić uwagę na detale, bo jednak Massey Ferguson w tej serii przyłożył do tego bardzo wiele czasu i, i, i precyzji. Zwróć uwagę na tą charakterystyczną listwę, która tutaj jest kontynuacją tego, co znajduje się na masce. Podświetlenie ambilantowe. Trzy, no tutaj te przeszycia tej skórzanej tapicerki, także troszeczkę nam tutaj tego luksusu daje, bo jednak operatorzy spędzają w nim sporo czasu i myślę, że zasługują na tego typu poziom komfortu.
No myślę, że tak. Tutaj też fajne miejsce na y, przyciski, które służą do podnoszenia, opuszczania ramion, gdy jesteśmy podczas zaczepienia maszyny. Także tutaj to na pewno miejsce jest trafione.
Oczywiście.
E, I mamy też standardowo już stosowane w Massey Ferguson system, gdzie wysprzęglany ciągnik jest po wciśnięciu hamulca nożnego, z tym, że z tego co wiem, ten system się nie rozłącza po zgaszeniu i zapaleniu. Także jeżeli sobie uruchomimy ten system, to już mamy go włączonego, dopóki go nie wyłączymy, on cały czas jest aktywowany i nie musimy tego za każdym razem, e, gdy wchodzimy do maszyny, ponownie uruchamiać.
Tak. Tak, użytkownicy zgłaszali, że jest to troszeczkę to frustrujące, że za każdym razem muszą tą funkcję aktywować, dlatego teraz zapamiętuje nam status funkcji sprzęgła w hamulcu, tak samo jak i została poprawiona odblokowanie podnośnika, które wcześniej wymagało podwójnego kliknięcia N oraz z pozycji opuszczenia. Dziś jest tylko jeden przycisk fizyczny, jeżeli tam y, klikniesz tą środkowy przycisk z tych trzech, podświetli się on na zielono, wówczas mamy aktywny mm, podnośnik. Oczywiście, żeby to działało, musimy uruchomić maszynę. Fajnym dodatkiem też jest gniazdo U S B, pod, właściwie podwójne gniazdo u konstruentów i tych użytkowników, którzy jednak lubią te gadżety, tablety, telefony. To wszystko jednak tutaj będzie bardzo wygodnie można ładować.
No dobrze, został nam monitor Datatronic pięć, który, no, trzeba by było trochę spędzić czasu, żeby to omówić wszystko w tym monitorze. Także myślę, że tutaj zaproszę do filmu, który obiecał mi już Artur, że będziemy robić film na Rolnik Pracuje, gdzie będziemy testować ten ciągnik. I ufam, że, że to się stanie. No, próg stu tysięcy ma być odsłon osiągnięty, tak? No.
Myślę, że nasi widzowie, twoi widzowie yy, z łatwością ten próg osiągną. Wówczas dopełnimy tutaj dzieła i omówimy precyzyjnie ten wyświetlacz.
<laughs> Tak.
No i sprawdzimy tą widoczność, która jest tutaj kluczem tego ciągnika w praktyce, bo jednak ta opadająca w charakterystyczny sposób pochylona szyba, która nie tylko sprawia, że czujemy, że gdyby ta kabina optycznie i wizualnie zdawała się dla nas większa, ale też gwarantuje bardzo widoczność na przednią oś, przedni tuz. No i w pracach polowych tym bardziej to poczujesz, no bo dzisiaj jednak taka prezentacja na słowo, tak jak tutaj mówiliśmy, no Pozwala pewne aspekty poznać, ale mimo wszystko praca polowa tym nagryziem tego ciągnika i tam pokaże wszystkie swoje zalety.
Tak. Ja jestem głodny po prostu praktyki tego wszystkiego i czy też ustawień tego monitora. Na pewno dużo, dużo, dużo pokażemy, ale nie będziemy mogli tego nawet włączyć, no bo musielibyśmy naprawdę pracować, tak, tym ciągnikiem.
No zobaczymy, czy twoi widzowie się spiszą i pozwolą ci na to.
No mam nadzieję, że, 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 że uda się tam osiągnąć duże zasięgi i pozwolicie mi ten ciągnik wziąć i po prostu w swoje ręce i nim pracować. Także myślę, że wychodzimy i kończymy ten odcinek.
I widzimy się na polu.
I widzimy się na polu. Oby! Arturze, pozwolisz, że chciałbym mieć to nagrane. Czy naprawdę obiecuję, że jeśli będzie sto tysięcy odsłon pod tym filmem, zrobimy taką, taki prawdziwy test w polu tego ciągnika?
Słuchaj, Piotrze, nie możemy trzymać lwa w klatce, wypadałoby sprawdzić, co potrafi w swoim naturalnym środowisku. Dlatego skoro powiedziałem A, powiem i B i potwierdzam moje słowa, sprawdzimy ten ciągnik w pracach polowych.
Super! Tak więc subskrybujcie ten kanał, obserwujcie go dokładnie, no i oczywiście pomóżcie mi osiągnąć to sto tysięcy odsłon, udostępniajcie ten film, komentujcie, lajkujcie. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się podczas pracy polowej.
Tak jest.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.
Cześć!
Been drunk since I left and chain smoking more. And part of me thinks I ain't ever gonna make it back home. Yeah, part of me thinks I ain't ever gonna make it back home.